Siemano, z tej strony Revanez, a to jest kolejny odcinek z gry Gothic 2 Noc Kruka. Ostatnio tutaj sobie trochę ekspimy, bo trzeba zdobywać poziom. Ogólnie lepszą broń chciałbym jakąś mieć w końcu, dlatego sobie pozabijamy te polne bestie. Bo tam dalej są orkowie, dziki, jakieś różne inne stwory, z którymi po prostu jeszcze nie mam szans, po prostu jestem za słaby, mam za słabą broń, za słaby pancerz. Czy nawet żadnych speli też nie mam. Więc na razie musimy sobie tutaj jakimiś bestiami się pozajmować, wilkami, czy po prostu czymś, z czym po prostu miałbym szansę. No chodź tu, bestio. Czyli pojedynczo one tylko tutaj przyszły, a nie wszystkie naraz. Tam ich kilka jest. Ona jest silna dosyć. No, było ciężko. Muszę przyznać, ale za to doświadczenie jakieś zdobywamy. No ale kurde, życie tracimy. Jakby nie było. One są bardzo twarde. Ja również jakiegoś skilla bardzo w Gothicu nie mam. Przez co po prostu no szybko tutaj tracę życie, no. Niestety. Dlatego wypadało może się tutaj wyhealować. Mana nam nic nie potrzebna na razie. Dobra, no to trochę nam dało. <laughs> Dobra. Okej. Tak, zapiszmy sobie. Dobra. Ruszamy sobie dalej. Warto tutaj coś zbierać może. O nie. Kolejne dziki. Mam tylko nadzieję, że mnie nie gonią.
Da, tam sobie chodzą. Co, ja nie mogę tu wejść, czy jak? Nie, no dobra, trzeba było naokoło po prostu. Zobaczmy, co tu jest. Czy coś ciekawego tu będzie. No, rdest polny. No nie wiem, no tutaj by z łuku pasowałoby takie dziki zdejmować. No dobra, tu już byliśmy i tak. Tam dalej do gospody nie przyjdziemy, bo tam są bandyci. No możemy jedynie tylko z tymi bestiami polnymi próbować walczyć. No ale i tak one są dosyć trudne. No chyba, że po prostu wrócić do miasta i tyle. No bo nie wiem, tutaj i tak może ciekawie by było sobie coś pozdobywać, jakieś doświadczenie. No ale mówię, no lepiej tutaj na żadnych orków się nie napotykać na razie. No nie na tym poziomie oczywiście. Później czemu nie, ale na razie to są po prostu za trudni przeciwnicy. A zobaczmy może jeszcze, co tutaj jest. Czy mi tu nic nie wyskoczyło na mordę nagle. Mikstura. No dobra, sporo... O, pierścień jakiś jeszcze jest i drugi. Zobaczmy, co to w ogóle jest. My tu znaleźli. Dobra, chyba dwa pierścienie można było używać. A to co to jest? Premia do siły. Okej, użyjmy sobie tego. Co my tu mamy? Leczenie lekkich ran. Leczenie średnich ran. Ognista strzała. Okej. Kula ognia.
Srebrny pierścień. Dobra, on nic nam nie daje i tak. Dobra. Porozglądajmy się jeszcze, żeby tutaj niczego nie przeoczyć. No właśnie, ten miecz strażnika tam jeszcze jakiś był, widziałem. No dobra, no on w sumie ten... No jest gorszy od tego naszego. No siły mi brakuje zdecydowanie tutaj niestety. Co to było jeszcze? Ta pokrzywa i druga jeszcze jest chyba. Dobra, zwijamy się stąd po prostu. Ziele lecznicze sobie jeszcze weźmiemy. No i cóż, spadamy stąd. Nic tu więcej ciekawego nie było. No i chyba będziemy wracać po prostu do miasta, bo jesteśmy po prostu za słabi jeszcze, żeby tam walczyć z jakimiś silniejszymi stworami. No ale korci, żeby jeszcze tam może ubić kilka tych bestii. No ale mówię, no one są też jeszcze takie dosyć tankowne. Dlatego muszę tutaj bazować na częstym zapisywaniu. Pewnie dla was może być trochę irytujące, ale cóż. Chodź tu, bestio, no. Tam jeszcze dwie chodzą. Dobra, ruszyła. Dobra, padła. No z tą dużo lepiej sobie poradziłem. Można by się pokusić może na kolejną. Kurde, no tutaj też jakaś mgła taka jest. No dwie tam są. Lepiej, żeby pojedynczo przychodziły. Dobra, jedna tutaj idzie.
Dobra, odciągnijmy ją. No dobra, ta była trochę trudniejsza. Dlatego może by trzeba było się jakoś podleczyć. No i ewentualnie jeszcze można tamtą załatwić. Dobra. Zjedzmy sobie to. No i dobra, chodź. Chyba tam jedno tylko jest, już tam nic nie powinno być innego. Dobra, idzie. O kurde, ta jest jakaś bardziej pobudzona. Kurde. No nie poradziłbym sobie, to było jakieś zbyt trudne po prostu. Aj, aj, aj. Za bardzo ten. No spróbujmy jeszcze, no. Dobra, udało się. Można zawijać z powrotem do miasta. Trochę doświadczenia wpadło. No ale brakuje jeszcze do następnego poziomu. No i cóż. Ale przynajmniej coś się działo, no. Spotkaliśmy orka poprzednio. Nawet dwóch. Czyli tam było jeszcze więcej, ale wolałem się zawijać. Tam w drugą stronę też nie przejdziemy, bo tam też dziki były. A dziki ogólnie są bardzo tutaj trudnymi przeciwnikami. No ale dobra, jakie my w ogóle zadania jeszcze mamy? No jazdy bandytów. Dobra, paczka ziela. Łuk Bospera.
Dobra. Idziemy sobie.
A będzie jeszcze gorzej.
Naprawdę, sama widziałam.
On po prostu za dużo gada.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Nie wiem, no jak tam patrzyłem te zadania, tam nigdzie właśnie nie było zadania z tym gościem. Był właśnie w stroju tego pirata. Nie wiem, czy coś mi się gra po prostu zbugowała, czy po prostu, no nie wiem, nie zrobiłem czegoś, no ale tam nie było tego.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię.
Tych w jakichś zadaniach niezrobionych, więc nie wiem dokładnie o co chodzi.
A gdy do niej przemówił...
Wcale mnie to nie dziwi.
No ale mamy tu jeszcze skóry dla Bospera.
Trudno być tego pewnym.
Zaciągnąłeś się do straży, co? Nie, żeby mnie to obchodziło. Dopóki polując na orków i bandytów nie zapomnisz upolować kilku wilków.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Mam dla ciebie kilka skór.
Wilcza skóra! Nieźle! Dobra robota! Przyjdź do mnie, jak będziesz miał następne.
No i dobra, trochę kasy nam wpadło.
I tak tego nie zmienisz.
Mówią to i owo.
Naprawdę w to wierzysz?
Nic, nie ma tego gościa po prostu. Teraz byśmy mogli mu pomóc na spokojnie, byśmy mu dali strój wieśniaka po prostu i by sobie wszedł tu.
Możemy jedynie przeczekać.
<clears throat>
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
No dobra.
Przecież nic.
Przejdźmy się jeszcze tutaj do portu i poszukajmy tego ziela.
Nie wierzę w to.
Czego chcesz?
Chciałem się tutaj rozejrzeć.
A dokąd dokładnie się udajesz?
Pracuję niemal przez cały dzień.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Czy ostatnio wydarzyło się tutaj coś ciekawego?
Nie tak dawno temu Straż Miejska wywróciła całą dzielnicę portową do góry nogami. Szukali skradzionych kosztowności. <laughs> Ostatnio zdarzyło się tu sporo. Najwyraźniej próbują zwalić winę na biedotę z portu.
To będzie jeszcze gorzej.
Czy są tutaj jakieś interesujące rzeczy?
Jest burdel i knajpa. Właściciel nazywa się Cardiff. Jeśli potrzebne ci są jakieś informacje, powinieneś udać się do niego. Tak przy okazji, potrzebujesz gotówki?
A co, rozdajesz pieniądze?
Nie, ale po drugiej stronie ulicy mieszka Lemar, pożycza pieniądze na procent. Jestem pewien, że pożyczy ci parę sztuk złota.
Dobra.
Pracujesz dla Lemara?
Zgadłeś, geniuszu.
Teraz każdy już o tym wie.
Dobra.
Gdybym sama tego nie widziała.
No tu jest ten typ właśnie od gotówek.
Sam by na to nie wpadł.
Nie ma tu nic ciekawego.
Mądra decyzja.
Przyszło nam życie w niedobrych
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Jest gospoda jeszcze gdzieś jakaś.
Mądra decyzja.
Powiedziałem dokładnie to samo.
To przecież wiadomo od dawna.
Wiesz, co dzieje się w porcie, prawda?
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Pewnie. A dlaczego pytasz?
Czy coś się w końcu zmieni?
Kto opowiada takie rzeczy?
Dużo tu macie statków?
Jedyny statek w tym mieście należy do paladynów.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Jest zacumowany na południowym zachodzie.
To rzeczywiście prawda.
Słyszałeś ostatnio jakieś plotki?
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
W tych okolicach nie lubimy, kiedy ktoś zadaje zbyt dużo pytań. Szczególnie jeśli jest to ktoś obcy.
Powiedziałem dokładnie to samo.
O tym było wiadomo od dawna.
Czemu nie widzę tu żadnej straży?
Straż tutaj nie przychodzi.
Po prostu trzeba odczekać.
Sami.
Wiesz, co dzieje się w porcie, prawda?
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Pewnie.
To niedobrze.
Dobra.
Naprawdę sądzisz?
To niedobrze.
Dobra, jest tutaj ten gospoda.
To wszystko tylko pogłoski.
Okej.
To przecież wiadomo od
Wejdźmy sobie.
Naprawdę sądzisz?
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Jak leci?
Jeśli chcesz coś do picia, to będziesz musiał sobie zamówić.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Założę się, że słyszysz tu wiele rzeczy.
No i co z tego?
Interesują mnie najnowsze wieści.
Nie widzę w twoim ręku sakiewki. Za każdą informację, którą ode mnie uzyskasz, będziesz musiał zapłacić 10 sztuk złota.
Nie dam ci więcej niż 5.
Co? 5 sztuk złota? Chcesz mnie zrujnować? Dobra, niech będzie 7.
Nie, nic z tego. A co powiesz na 6?
Ale z ciebie drań. Dobrze, jeśli nalegasz, niech będzie 6 sztuk złota za każdą informację.
No dobra, spytajmy się coś.
Potrzebuję informacji.
Dobra, spytajmy o bagienne ziele.
Co wiesz na temat paczki bagiennego ziela?
Ktokolwiek posiada taką paczkę, jest bogatym człowiekiem i prawdopodobnie nie musi się o nic martwić.
Nie próbuj mnie oszukać. Wiesz coś na ten temat. I lepiej to z siebie wyduś.
Dobrze, dobrze. Jakiś czas temu w mojej knajpie pojawił się pewien człowiek. Najemnik. Powiedział, że sprzedał w porcie paczkę ziela. Kto wie, jak było naprawdę. Facet był kompletnie zamroczony. To wszystko, co wiem.
No i dobra, może coś o zaginionych ludzi jeszcze spytamy, no i to tyle, bo nie chcemy za dużo złota wydawać.
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach?
Tylko tyle, że ostatnio znikają w mieście ludzie. Wydaje się, że najbardziej dotyczy to obszaru portu. Na twoim miejscu tam bym o to popytał. Podobno niektóre przypadki dotyczą też osób z Dolnego Miasta. Koragon powinien wiedzieć więcej na ten temat. Prowadzi gospodę w Dolnym Mieście i na pewno słyszy wiele ciekawych opowieści. Coś w tej sprawie może wiedzieć również Halvor, sprzedawca ryb z nabrzeża. Choćby tylko z powodu dużej liczby klientów, których obsługuje.
Dobra, wystarczy już gadania z tobą. Okej, no i sobie raczej zakończymy już odcinek. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. No i widzimy się w kolejnym. Tak więc to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. No i czołem.